Dobrze widać i słychać.
Tak,
Tak, widać i słychać.
Dziękuję bardzo.
Widać i słychać.
Cieszymy się bardzo, że w Poznaniu powstała filia Collegium Intermarium, że Fundacja Świętego Benedykta jest współorganizatorem. Pierwsi studenci studiują i kwestie etyki, i pedagogiki, i przede wszystkim kolegium w tym momencie współtworzy pewną nową formację nauczyciela.
Cele, jakie sobie wyznaczamy, to jest przywrócenie takiego kształcenia, którego zostaliśmy pozbawieni. Kształcenia, które buduje całą osobę ludzką, które buduje całego człowieka poprzez kontakt z rzeczywistością. Nie ma ucieczki od filozofii. Filozofia jest rezultatem naszego takiego pierwotnego, zdroworozsądkowego kontaktu z rzeczywistością, z sobą samym, z drugim człowiekiem.
Chcieliśmy powrócić do takiej klasycznej idei uniwersytetu, w którym do powiedzenia nie mają tylko i zdania nie mogą wyważyć tylko sami wykładowcy, ale również studenci i słuchacze.
Na co dzień żyjemy filozofią. Każdy z nas w jakiś sposób odpowiada na pytanie, co jest prawdziwe, co fałszywe, co jest dobre, co złe, co piękne, co szpetne, czy życie ludzkie ma sens, czy go nie ma, czy jest Pan Bóg, czy go nie ma. Każdy z nas jakąś odpowiedź na te pytania ma. Nawet jeżeli ucieka od odpowiedzi, to jest już też jakaś postawa filozoficzna.